I teraz tak. Dowódca patrolu po dekompresji zorientował się, że chodzi o zwykłą interwencję w sprawie realizacji kontaktów i próbuje iść do matki i odegrać teatrzyk. Dzieci nie chcą się z panem spotkać, bo się pana boją na przykład, nie? I teraz, jeżeli ci się uda, to tą rozmowę przeprowadzasz przed lub po. Tam, która w tej chwili będzie. Ja to podaję teraz, bo może być tak, że uda ci się ją przeprowadzić przed, ale najczęściej to ta rozmowa się odbywa po. I tu chodzi o paraliżowanie tego całego teatrzyku. I to jest tak, wobec policjanta, dowódcy patrolu, mówisz tak, że sąd określił dobro dziecka jako regularne kontakty. Eksploatujesz różnicę, bo on coś mówi, że ale ja ustaliłem coś, a ty mówisz, przepraszam, a jaka jest pana wizja tego, wizja dobra dziecka? Nie mówisz kontaktu, tylko jaka jest pana wizja dobra dziecka? Bo sąd wyraził tą, pan czytał tam, a jak sąd wyraził tą opinię, co to jest według sądu dobro dziecka, a chciałbym poznać różnicę, czy są jakieś różnice? I wiesz, zaczynasz eksploatować, stawiasz go jakby versus przeciwko sądowi i po prostu starasz się ustalić, eksploatujesz różnicę, nie? Na przykład, jaka jest pana wizja dobra dziecka? Podsumujmy, w których miejscach różnią się opinie pana i sądu co do dobra dziecka. Na przykład to będzie zaskakujące. I następnie mówisz tak, ale proszę pana, czy on ci na przykład wraca albo zamierza iść i ci mówi, zamierza coś tam zrobić, ale ty pytasz, czy to jest zgodne z prawem? No bo to sąd określił, że po prostu w zasadzie policjant jak zasądza odebranie dziecka, to policjant angażuje, nie wiem, panią z OPS-u czy coś kogoś, idzie i po prostu wyciąga dziecko, nie? A tutaj zamierza coś zrobić innego i na przykład wtedy działa zgodnie z prawem, a teraz moim zdaniem niezgodnie z prawem. I teraz, czy to jest zgodne z prawem? A my czasem nie łamiemy prawa, nie mówisz nigdy, że on, tylko że my razem, nie? Ale on wie, że to chodzi o niego, nie? I to go zastanawia troszeczkę, nie? Zawsze mówi tak, że my czasem nie łamiemy prawa. W razie czego to ja mogę powiedzieć w sądzie, że to była pana inicjatywa, nie? To wtedy już się miękko robi, bo najlepiej to on coś robi, on nie wie co robi i to go wysuwa, odsuwa od niego zagrożenia. W tym momencie to ty po prostu on coś robi i nagle się orientuje, że to może być zagrożenie i to jak, nie wiem, policjanci są bardzo wrażliwi na coś takiego, że mają mieć jakąś karę dyscyplinarną, zabiorą im pieniądze czy coś i generalnie po prostu coś takiego, że w razie czego mogę powiedzieć, że to była pana inicjatywa. Dobrze jest też to nagrywać jakoś skrycie, ale nie tak ordynarnie, żeby go jakieś mu tam napięcia tworzyć, tylko trzeba by to nagrywać jakoś tak, jakby to powiedzieć, skrycie, tak? Zawsze skrycie. Ja oczywiście wiem, że pan jest wspaniałym praktykiem, lepszym niż sąd, bo sąd to tylko siedzi tam na tym, ale ja nie wiem, czy, a może tym razem zrobimy jak każe sąd, a pan napisze takie szybkie pismo i sąd na pewno się przychyli do tego i, czyli to jest takie, wiesz, do tego i wie pan, i następny raz zrobimy tak, jak pan to by sugerował. Czyli wiesz, robisz go w konflikcie z sądem, odsyłasz go do sądu tak, jak oni ci odsyłają, że ty przychodzisz, to ty mówisz, że on się ma na ścieżkę sądową i jeszcze mówisz mu, że ta ścieżka sądowa będzie szybko, łatwa i przyjemna, nie? I że coś da.
To tak, to robisz to samo, co takie odbicie, to dosłownie lustrzane odbicie tego, co patrole robią, że ścieżka będzie szybka, łatwa i przyjemna i coś na pewno da, nie? Czyli mówisz, a wie pan, napisze pan tą swoją wizję kontaktu, czy wie pan, napisze to pan, jak uważa pan, że to powinno być robione i pana zdanie na pewno, wie pan, no ja wiem z doświadczenia, że sądy uwzględniają to natychmiast. To znaczy ja wiem, że jeżeli matka była w mylinie, dziecko przyszło po nią i matka powiedziała, że woli pić i z dzieckiem iść do domu, no to to była szybka operacja, nie? Więc tu się można powołać, że wie pan, ja znam takie sytuacje, że to błyskawicznie, to się nie ma co przejmować. To mówię, że w ciągu od poniedziałku do jakby po kontakty w sobotę, od poniedziałku to do chyba wtorku czy środy już była przekazana władza rodzicielska. Także tutaj ja z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że policjant jak napisze takie pismo, że ma swoją wizję kontaktów, no to na pewno sąd się jest w stanie przychylić w ciągu 4 dni, nie? To mogę zagwarantować. I mówicie mu, że żeby to po prostu uładzić prawnie, tak? Żeby to, co on robi i sąd robi, to było zgodne ze sobą, że może byśmy to uzgodnili, a może tym razem tak, rozumiecie, eksploatujesz te różnice. Wykazujesz mu, że sąd podał dobro dziecka jako coś, a on to coś robi coś innego i ty byś chciał, żeby to było uzgodnione, rozumiesz? Także są śruba i nakrętka, żeby ci pasowały ze sobą, że coś by tu trzeba zapasować. I nie mówisz mu, że on coś robi źle. Mówisz, że właśnie dajesz do zrozumienia, że sąd jest źle i żeby sądowi dać szansę skorygować. Rozumiesz, w ten sposób grasz, nie? I oni nie chcą być oceniani, oni chcą zrobić to swoim teatrzyk i iść sobie i mieć spokojnie. Nie chcą z tego robić żadnego, a już pisanie papierów policjantów to jest kara normalnie, wolałby sobie chyba, nie wiem, odrobać mały palec u ręki, niż pisać papiery. Jeszcze nie wiadomo, które co dziwnie wyjdą, nie? Więc ja oczywiście wiem, że pan jest lepszym praktykiem niż sąd, a może tym razem zrobimy jak każe sąd, a pan napisze szybkie pismo i sąd na pewno się do tego przychyli i to potraktuje odpowiednio, nie? Się z panem zgodzi. I w tym momencie, jeżeli ci się to uda przed jego wejściem do domu, albo po wyjściu do domu zaczyna eksploatować te różnice. Nie interesuje cię ten teatrzyk, ten teatrzyk cię nie interesuje, który on sobie w głowie poukładał, co powiedziało dziecko. Najlepiej jakbyś to powiedział przed albo po. No w każdym razie musi być przygotowany. I teraz jest ta najważniejsza część. Dowódca idzie do domu zorganizować teatr, a my tymczasem odtwarzamy następny odcinek temu, co został. Czyli robimy szkolenie. Bo tak myślałem, jak nakłonić policję do szkoleń z alienacji. Przecież jak na przykład dostaną jakieś materiały, że mogą się zapoznać, to oni mogą, wiesz, no po prostu albo zapoznać się, albo się nie zapoznać, mieć to gdzieś. A tak to ten, co zostanie, jest sobie z tobą, to spływa kilka, kilkanaście minut. No i w tym momencie ty mu odtwarzasz ten film, który będzie następny, tylko nie mówisz mu nic o tym, co się w tej chwili działo i to wiesz, ty jesteś jakby tego, tylko tak mówisz, że chcesz go to zaciekawić i że nie mówisz mu, że zaciekawić go, bo wie pan, to pomoże panu w pracy, tylko puszczasz taki film, gdzie Jakub pokazał ostatnio na swoim odcinku i ten film to polega na tym, że matka wielokrotnie uczy, tresuje dzieci do odmawiania ojcu kontaktów i mówi, że policja nie jest cię w stanie zmusić czy coś. Nie mówi, że to jest do tej sytuacji, tylko wie pan co, mam tu taki film i to będzie na samym początku, nawet bez mojej zapowiedzi, żeby policjant był i to go wciągnie. I wie pan co, ja się zastanawiam, czy to jest 3 razy to samo powiedziane, czy ona to kilka razy dzieciom powtarzała. Tu ma taki filmik, nie? I możesz go tam, żeby go tylko wciągnąć, nie? I tam ona już od razu mówi, wiecie, że dzisiaj będzie to, to, to. I to są 3 różne filmy, ale chwilę zejdzie. I chodzi o to, żeby ten policjant, który z tobą jest, po prostu wsiąknął w ten film, że zaczął go oglądać, że zaczął go po prostu analizować i zaczął dochodzić, że chyba to, co się w tej chwili odbywa w domu, to chyba nie jest za dobrze. Że to może być tak, że po prostu matka nastawiła dzieci, oni są tacymi jakby bezmyślnymi wykonawcami. Tylko ty nie chcemy, żeby on nam to powiedział, bo on na tego nie powie, nawet na jakby to się mówi, na rozżarzonych węglach jakby siedział, tylko chodzi o to, żeby to mu zostało w głowie, nie? Bo to działa w ten sposób, że jeżeli ty mu powiesz, że wiesz, że oni to źle robią, to zostajesz jego wrogiem i od razu to jest, się rozpływa, efekt znika. Ty po prostu mówisz, że tu jest jakiś taki film, wie pan i tak dalej, i tak nawet nie mówisz, że o alienacji, a wie pan, to tego to może obejrzymy jakiś film czy coś, a jak on coś ci zaczyna mówić, to odtwarzasz film tak, żeby on to słyszał, nie? Po prostu udajesz ty zainteresowania. Jest taki odruch orientacyjny, że jeżeli ty sobie na komórce coś odtwarzasz, że oni raczej nie powinni przeglądać komórki, tylko on ma z tobą nawiązywać kontakt i tego, to on to słyszy i choćby nie chciał słyszeć, to to wpada mu w szare komórki. Po prostu tak to działa, nie? Tak działa psychika człowieka, nie? I na początku będzie film 3 razy powtarzaniem, to żebyście spalili czas i wciągnąć niższego stopnia w analizę nagrania. I na przykład tak, analiza, a potem w tym filmie i tak z nim porozmawiać, a co pan myśli o tych dzieciach, czy co tej matce, czy coś tak, a to trzeba bardzo umiejętnie, tak delikatnie, albo od razu puśćcie film i dalej będzie analiza spotkania, jak rozpoznawać po prostu alienację, zachowanie dzieci alienowanych, jak one odmawiają ojcu. Będzie ten następny film, bo Jakub tu zwrócił uwagę na parę szczegółów. Ja mam swoją koncepcję tego i po prostu postaram się to rozebrać na szczegóły, bo myślałem, oglądałem ten film, nawet tam jest taki moment, że matka, są tam takie różne momenty, które jak się uważnie obejrzy, chyba dokładnie obejrzałem niż ojciec, bo nawet mi wpadły w oko pewne rzeczy. I kolejna część tego filmu dla tego policjanta, który jest przed bramą, on to będzie nazwa po tym filmie, będzie to dla policjanta przed bramą, no to puszczacie temu policjantowi przed bramą, tak? I jak już to sobie obejrzycie, obgadacie i czy coś, no to wróci dowódca patrolu, ale to już omówię w następnym odcinku.